Rada Miejskiego Klubu Seniora, Centrum Kompetencji Seniorów, Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Zgorzeleckiej Tramp ma zaszczyt zaprosić wszystkich mieszkańców Zgorzelca, jak również okolic, na siódmą edycję kiermaszu wiosennego Kaziuki dwa tysiące dwadzieścia. Zapraszamy Państwa do hali sportowej jedenastego marca, godzina czternasta zero zero. Nie może Was zabraknąć. Zaczynamy o godzinie czternastej oficjalnym otwarciem przez pana burmistrza Rafała Gronicza, który objął imprezę patronatem honorowym. Będzie się działo. czterdziestu wystawców. Będzie można kupić rękodzieła, wypieki, ciasta, wędliny, kupić sobie dekoracje świąteczne, a więc zapraszamy do nas. Zgłosiło się dwanaście zespołów. Jeżeli lubicie zespoły ludowe, tańce, dobrą zabawę, nie może Was zabraknąć. To wszystko będzie się działo właśnie na Kaziukach dwa tysiące dwadzieścia.
Proszę szanownych Państwa, zespół taneczny właściwie zapoczątkował imprezę, którą, jak wiemy, już obchodzimy po raz siódmy. Bawimy się doskonale, my jako zespół taneczny, a przy okazji również cieszymy się z Państwa obecności. Będziemy zachwyceni, kiedy rzeczywiście nabędziecie różne smakołyki, które są tylko na tej imprezie. I będziemy się bawić do rana, jak zwykle zresztą. Witamy Państwa jako zespół bardzo serdecznie i jeszcze raz gorąco i serdecznie zapraszamy.